No cześć, znowu Łukasz i Adam.
Witajcie w trzecim odcinku Puksiarz i Furarz.
<laughs> Tak jest. Zaczynamy tradycyjnie. Zaczęliśmy dzisiaj, czyli od mapy. Byliśmy dzisiaj w Auckland, CBD. To jest chyba Central coś tam, coś tam, czyli centrum. Przyjechaliśmy autobusem, o którym będziemy dzisiaj na pewno opowiadać. I dojechaliśmy do Taupo. To jest największe jezioro w Nowej Zelandii. Przyjechaliśmy tutaj na miejsce, zjedliśmy i później jeździliśmy rowerami. I to jest w sumie pierwszy pełen dzień w Nowej Zelandii i było nam bardzo miło. I tutaj jest Łukasza zdjęcie. Łukasz, co powiesz o tych drzewach?
Takie... No w ogóle tutaj jest bardzo duża roślinność, której nie ma w Polsce. Dużo ciekawych drzew. W ogóle ta roślinność jest w bardzo wielu miejscach, przy autostradach, między pasami i tak dalej. Co jest mega <laughs> spoko. No i taka trochę dżungla jest, bo tak, jest taka duża, duże nawarstwienie, duża gęstość
To zieleń jest taka gęsta, taka żywa.
tej zieleni. Jest gęsta i taka zielona, żywa, no. Po prostu paproć jeden na drugim, jakby masz takie wrażenie, te drzewa, to wszystko.
Pamiętam takie drzewo, które było wyższe od kościoła. Jechaliśmy, nie?
Tak, było chyba coś takiego. W ogóle taką jedną choinkę bardzo też wysoką widziałem.
A choinka to wiesz, moja mama by tutaj ścisnęła. Choinka to jest na święta.
No ja wiem, ja wiem, ja wiem.
<laughs> Drzewo iglaste, no. No ale...
Nie wiem, co to było, ale na przykład też widzieliśmy takie idealne, nie zdążyłem zrobić zdjęcia, ale takie duże, idealne drzewo, tak idealnym takim kopułą. Tutaj od dołu i nie wyglądało, że niemożliwe, żeby ktoś je obciął tak idealnie dookoła, no bo było bardzo wysokie, nie?
Tak, i tam się pod tym krowy chowały od deszczu i niesamowicie.
No. Stały, no tak.
A to jest nasz kierowca driver Dandy, tak go nazwaliśmy. To był kierowca, który w sumie później może puścimy nagranie, może od razu.
Tego tak nazwałeś.
<laughs> No ja go tak nazwałem, on był bardzo dynamicznym kierowcą. I
Ja w ogóle nie rozumiałem, co on w ogóle mówi, nie? Wydaje mi się, że po angielsku mówię dobrze, ale gość po prostu gadał jak, nie wiem.
tak. No, driver Dandy.
Either of those drivers will be at your coaches before your departure time. Once everyone's on board, hopefully everyone will be on board.
Jeszcze jak ktoś zna angielski, to <laughs> powodzenia.
Ale mi się wydaje, że to jest taki po prostu jakiś taki wieśniak, na przykład, który nie, dobra, przepraszam, to jest złe słowo, ale na przykład na budowie, nie?
Ogólnie nie mów wieśniak, on był po prostu...
Jak ja rozmawiam z chłopami na budowie, to ja nie rozumiałem, co oni mówią, po prostu było to jest chyba to samo, nie?
Tak. Ale on był ogólnie taki bardzo żwawy. Ogólnie wszyscy tutaj są tacy spokojni, wyważeni, a on był takim bardzo dynamicznym kierowcą.
No.
W ogóle wziął nasze rzeczy, wrzucił na to.
Tak.
W ogóle krzyczał do ludzi, że za chwilę wyjeżdżamy, że mamy być ogarnięci.
No. Mnie budo odpadło od plecaka, Adam zgubił torbę.
Tak. No albo ty zgubiłeś, bo nie wiemy kto, ale no tam był bidon i jajka i tipita. No ale ogólnie kierowca nawet śmieszny był. Dobra, tu jest zdjęcie z naszego autobusu, jechaliśmy w miarę z przodu. O, tu jest w ogóle coś ciekawego, bo ja tak jadąc, bo na szczęście się udało ogarnąć internet już mobilny, są przypływy i tutaj jest na przykład przypływ 2,8 metra i to na trasie było widać, że jest jakby ta zieleń jest taka ciemniejsza na dużej wysokości, albo jest taki bardzo duży muł, więc będziemy to pewnie jeszcze kontrolować.
Kontrolować.
Kontrolować. O, i to jest coś, co... W ogóle ta podróż była bardzo fajna, już zapomnieliśmy o trudach tej naszego wyjazdu. I ja mówię do Łukasza, nie wiem, czy to będzie słychać.
O Jezus, to nie to.
<laughs> Łukasz, jak zareagowałeś? No bo jechaliśmy, mieliśmy otwarte buzie, no? Było bardzo ładnie. No jeszcze jest chyba od ciebie filmik, no?
O, no.
Jechaliśmy z przodu, było ciekawie.
W ogóle.
To jest w ogóle ciekawa rzecz. To było przejście podziemne dla krów.
Tak, no. W ogóle jest mnóstwo pastwisk.
<laughs> No.
Widzieliśmy alpaki, owce, krowy. Są po prostu przez kilka godzin jechaliśmy i cały czas praktycznie pastwiska na górach, gdzieś tam owce wysoko sobie skubią trawkę, mega taki chillowy widok.
Tak, i w ogóle jechaliśmy i widzimy taki rząd krów, które przechodzi i wchodzi w drogę i wychodzi z drugiej strony do farmy. No po prostu fajnie to wyglądało. No to są właśnie takie tereny. Po prostu kraina wiecznie zielona.
No.
Tutaj jest w ogóle coś ciekawego, to później sprawdzimy. Znaleźliśmy, że są takie silosy obok chat i wydaje nam się, że chyba to są zbiorniki wyrównawcze od ciepłych wód, bo Łukasz zrobił to zdjęcie gejzerów, znaczy tych terenów takich z ciepłymi wodami, o to jest tutaj. I faktycznie było widać co jakiś czas jakieś takie miejsca, gdzie się to gromadzi i to przesyłają.
Tak. To są ogólnie małe, ale na przykład widzieliśmy taką ogromną chmurę w jednym miejscu, ale
Tak, tak. I od razu rury szły, no ja wiem, jak było w Islandii, że oni ogrzewali normalnie też ulice zimą, żeby nie zamarzały, więc to fajnie wygląda.
żeby nie odśnieżać.
Żeby nie odśnieżać, no. No. Tu zrobiłem zdjęcie, bo byliśmy w ogóle w indyjskiej knajpie. Też mamy zdjęcie jedzenia i żeby odkręcić wodę, żeby sobie nalać, trzeba trochę odwrotnie w prawą stronę odkręcić, a ona się w lewo odkręca, więc nie dość, że ruch, to wszystko chyba jest na odwrót tutaj.
No tak, no.
Tu jest to jedzenie.
No ogólnie jedzenie dobre, ale wziąłem medium Hindusa i był dość ostry. Myślałem, że nie dam rady tego zjeść, ale jakoś wcisnąłem. I w ogóle ziomek nam dał kolkę za darmo, ja poprosiłem jogurt potem jeszcze, żeby trochę złagodzić skutki tej ostrości. Dał mi też za darmo, potem pogadaliśmy jeszcze.
Bardzo miły człowiek, no.
No w ogóle daliśmy mu napiwek taki,
No, bardzo, bardzo miło, no.
no miło się ogólnie rozmawiało, nie?
O, się najedliśmy bardzo, no.
Dużo, w ogóle tutaj miło się tak rozmawia z ludźmi. Tak trochę mnie ta laska denerwowała w pierwszej restauracji, była jakaś taka dziwna, taka sztuczna.
No i w ogóle to nie było jedzenie takie słabe było, no.
No, nie słabe było jedzenie, a tak pozostali ludzie gdzieś tam nawet spotykamy na ulicy, ja w ogóle gdzieś tam se kucałem, tam jakaś laska, czy wszystko jest w porządku i tak dalej.
Tak.
Nigdy, nigdy, nigdy w Polsce czy tam w innych krajach nie zwracałem uwagi.
Bo Łukasz często kuca.
Ja często kucam, nie? Ludzie myślą, że coś mi się dzieje.
Tak, tu zrobiłem zdjęcie jakiegoś sklepu i widać, że tam są płyty winylowe. I tutaj wiem, że część osób, bo my też wysyłamy, jest Marvin Gaye, What's Going On. To jest piosenka, którą często śpiewaliśmy.
Więc dlatego zrobiłem.
W sensie ja nie śpiewałem.
Ty nie śpiewałeś, ale chyba byłeś kiedyś, jak śpiewaliśmy. Jak nie, no to tam część osób, która będzie oglądać ten filmik.
Nie, nie wiem.
Tu jest Łukasz i w ogóle wypożyczyliśmy rower. I
Tak, no, ale w ogóle tutaj bardzo te drzewa są takie wysokie, może to zdjęcie tego nie oddaje, ale robiły wrażenie ogólnie.
tak trochę jak w Rome Total War były takie nienaturalnie wielkie, to tutaj takie były, no.
Takie trochę takie małe.
I tu za chwilę będą zdjęcia, bo w ogóle wypożyczyliśmy rowery. W ogóle ten dzień był trochę zaskakujący, bo pierwszy dzień pełen atrakcji, no.
No, od razu na rowery, no.
Tu Łukasz i ja na osobnych zdjęciach i to jest tuż przed fajnym wodospadem, który za chwilę zobaczycie.
Tak.
To jest w ogóle paproć i te paprocie, no jak w Polsce są, tak, one są raz po raz drzewiaste, raz po raz są krzewiaste, one trochę jak palmy, czyli rosną do góry, te starsze liście opadają, one się robią też białe, no ale są ogromne te paprocie.
Ogromne są w ogóle niektóre były te paproci takie. Tak.
No i takimi dżungla, no jeździliśmy taką drogą, za chwilę będzie filmik.
Dżungla.
O, Łukasz jedzie.
Ogólnie bardzo różnorodnie tutaj jest. Nie udało mi się tego nagrać, ani bo nie mam jakiejś kamerki, a coś by się przydało, ale generalnie mega fajnie, no.
Tak. No jechaliśmy przez przepiękne tereny, no. Tam za chwilę ptaki, ale o ptakach też, o ptaszorach też będzie trochę.
Mm.
A tu jest, o Jezu, fajny film. To jest, już zapomniałem ten wodospad. Haka?
Haka, no.
Haka, no.
Huka chyba.
Huka albo coś takiego, no. No to jest przepiękny wodospad, robi wrażenia.
Robi wrażenie ogólnie, no.
To jest znowu 200 tysięcy litrów na sekundę. To jest całkiem dużo. Tu ja z Łukaszem zrobiliśmy sobie jedno selfie. Chyba jedyne jak na razie. Lecimy dalej. O! Gdzieś w tle
Animus.
to było relaksujące. Będziemy sobie puszczać.
To było relaksujące, no, a ty, ja tego zepsułeś.
Tak, bardzo. No przepraszam. Takie życie. Ja wiele rzeczy psuję. Pcham się w gips, jak to często ktoś mówi. No, tu my mamy rowery. Te rowery już były całkiem obłocone, ale nie czyścimy, bo jutro znowu jedziemy.
Ta, no, trzeba będzie pojechać trochę.
Jedziemy na gejzery, nie? O. Taki chyba ładniejszy wróbel, co?
No, w ogóle mega, że tak blisko siadł koło mnie i tak obdarzył mnie swoją obecnością.
Tutaj trochę wracamy z razu.
Co? I feel good. Pam, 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 pam.
No
Dobrze mam ubezpieczone te rowery.
<laughs> tak, za $2. No trochę jakby, no bo trzeba odreagować to, no.
No tak, no tak. Ogólnie rowery są trochę zdezelowane, mój na przykład były zdezelowane, tak, no.
Ale już były.
Nie są w najlepszym stanie za tą cenę, to mogliby się postarać trochę bardziej.
No, tak, no. Tu jest kolejny ptaszor i bo tamten to był taki ładniejszy wróbel polski, A tu jest jakiś kruk, który jest biały, albo wrona.
Ja myślę, że to jest wrona.
No, ale coś białego ma, nie?
No.
No, to w ogóle wyjeżdżaliśmy już.
Znaczy nie, wrona, sroka, sroka.
No wiesz co, tam szwagier jest, ptaszoznawcą.
Dobrze, to już nic nie mówię, nie znam się.
No. To jest w ogóle dziwne, bo jechaliśmy przez takie pole, które wygląda jak pole golfowe, a uwaga, mają takie koszyki i to jest disc golf, czyli tak naprawdę, jak to się nazywa, do rzucania dysków takie, co się łapie, frisbee. To chyba frisbee, to musimy to później sprawdzić i było przeogromne pole. Ładnie przystrzyżona trawa, było można sobie pograć.
To no.
Numer 2. Miejmy nadzieję, że nie złamie ani ręki, ani nogi, ani karku, żeby mógł podróżować dalej. Będzie taniej. <laughs> No tak, wiecie, jakby już było w poprzednim filmiku, korzenie są. No jakby Łukasz trochę przejechał, ja ze względu na to, że mam złe wspomnienia, nie jeździłem, ale może.
No ale nic nie poleciałem, bo się cykałem generalnie też pierwszy dzień, nie ma co się zniszczyć, nie?
No to tam byli tacy młodzi i tam było widać.
No, młodzi tam dobrze jeździli, no faktycznie, no.
No.
Ja nie mam też umiejętności takich, żeby tak skoczyć na takim płaskim, nie? W sensie, że za małą prędkość miałem.
No ja bym na pewno się wywalił. To jest rzeka, która właśnie chyba jest ta górna część, w której tam był ten wodospad.
Tak, tak.
Bardzo piękna, ładna woda, no? Bardzo ładna.
Też to zdjęcie trochę tak kolory oszukane trochę.
No ale to jest kwestia tych nowych telefonów, nie?
No, jakiś tam filtrów, nie? No, no.
No. W ogóle też zauważyliśmy, znaczy to ja z tobą rozmawialiśmy, że jakości aparatów są takie same, a tak naprawdę oprogramowanie i to ja też zauważyłem, że zrobiłem zdjęcie i ono po sekundzie albo nawet milisekundach zrobiło się ładniejsze, no.
No. Ja w ogóle dzisiaj jak nie mogłem zasnąć i leżałem, to właśnie słuchałem podcastu na ten temat, że gdzieś tak mniej więcej w roku 2020 zaczęły się te zmiany takie, że podkoloryzowane są kolory, jakieś tam modele są i tak dalej.
Znaczy no może to zdjęcie jest ładniejsze, ale faktycznie robiło wrażenia, no? Robią wrażenie, no jakby to...
Tak, nie, no, tutaj bardzo ładny widok był ogólnie, no.
Tak. To jest Łukasz, który jechał i odwrócił się i widać jaką ma minę yo, yo, yo. Ale tutaj jest chyba wiśnia, tak nam się wydaje, kwitnąca wiśnia.
No, bo tak, no.
A w ogóle to nie zrobiłem zdjęcia szparagów, bo dzisiaj kupiliśmy szparagi świeże. No i to nie, bo ogólnie bardzo ładnie jest. Lecimy dalej. Tutaj jest seria o gniazdkach, bo to, że są inne gniazdka, to jasne, ale każde gniazdko lub też lodówka, która jest podłączona, ma jeszcze przełącznik, wyłącznik. W sumie spoko to jest rozwiązane.
Tak, ale w ogóle pod prysznicem, a to masz <laughs> prysznic w ogóle, to jest ogólnie, kręci się to w jedną stronę i na początku leci zimna woda, potem jak im bardziej przekręcasz w prawo, tym zaczyna lecieć ciepła, nie?
A, to poczekaj, prysznic.
W ogóle dziwny system. A na przykład w zlewach jest tak, że są dwa krany, jeden jest z gorącą wodą, a drugi jest z zimną. Nie możesz, i chyba musisz samemu je wymieszać po prostu, żeby mieć taką średnią, nie? Jedna parzy, a druga mrozi, nie? Więc generalnie.
Nie mówiąc o tym, jakby się chciało, nie wiem, umyć ręce, to nie wiadomo, <laughs> raz to ciepło, raz to zimno i nie wiem.
No tak, no bo tak, no.
Masakra, nie? No ale tu mamy takie zdjęcie. Tu jest zdjęcie z toalety, bo niestety wsadziliśmy rowery i Łukasz je, a ja jestem na toalecie.
No tak to jest, no. Tu jest coś mniej oczywistego, bo zrobiłem screenshota, to tyle kosztuje paczka papierosów do kręcenia, w sensie tytoń, filterki i biletki. <clears throat> Czyli to, tak jak Chiny nie są do palenia, tak nie są fajne do Nowa Zelandia do kupowania, nie? No dobra, już mamy 12 minut, bardzo fajny dzień.
Że, no.
Co jeszcze chciałbyś powiedzieć?
Że ten Hindus boli dwa razy, nie?
<laughs> No nie wiem, ale u mnie to tak nie działa, nie?
Sorry.
Ale jestem ciekawy, może ktoś nam odpowie.
Znaczy to myślisz, że to ma coś wspólnego z hemoroidami?
No nie, raczej nie, raczej by to wzbogacało, ale to przed hemoroidami też nie miałem tych problemów. No dobra, no my dzisiaj kończymy dzień, pierwszy dzień pełny wrażeń. Zobaczymy, co będzie jutro. Będziemy nagrywać kolejne i tyle. I mamy nadzieję, że przez te filmiki nie będziemy musieli opowiadać po raz drugi, a będziemy dużo więcej pamiętać. No, to dzięki. Na razie.
<laughs> Bajo.
Hej.